Witam Państwa w nowym roku szkolnym 2024-2025. Michał Kowalski, Portal Oświatowy. Drodzy Państwo, od wczoraj obowiązują już przepisy dotyczące wcześniejszej emerytury. Zatem cóż, czas przypomnieć, kto z takiej emerytury może skorzystać. Choć raczej to pytanie powinno brzmieć inaczej. Kto nabywa prawo do wcześniejszej emerytury i przez to nie może skorzystać z urlopu dla poratowania zdrowia? Bo całym nieszczęściem związanym z tym nowym rozwiązaniem prawnym jest to, że nauczyciele nie są zainteresowani przejściem na emeryturę, tylko są zainteresowani tym, żeby nie mieć praw do tej emerytury, żeby jeszcze móc skorzystać z urlopu dla poratowania zdrowia. Cóż, komentarze w tej kwestii pozostawiam Państwu. My już wiele artykułów na ten temat w portalu oświatowym pisaliśmy, wyrażaliśmy swoje opinie dotyczące tych przepisów. No ale jednak przeanalizujmy, kto nabywa prawo do wcześniejszej emerytury, no i kto też może na nią przejść. Zacznijmy od wieku. Data urodzenia konkretnie. Data urodzenia determinuje to, kiedy nabywa się prawo do wcześniejszej emerytury. Osoby urodzone przed 1 września 1966 roku mogą przejść na wcześniejszą emeryturę i mogą nabyć do niej prawo już od 1 września 2024, czyli od wczoraj. Osoby urodzone później, ale przed 1 września 1969 mogą nabyć prawo do wcześniejszej emerytury przy spełnieniu oczywiście pozostałych warunków od 1 września 2025. Z kolei osoby urodzone od 1 września 1969 albo później oczywiście mogą nabyć prawo do wcześniejszej emerytury od 1 września 2026. Więc w kontekście urlopu zdrowotnego osoby urodzone po 31 sierpnia 1966 roku póki co mogą spać spokojnie. Oczywiście sama data urodzenia to nie wszystko. Trzeba przeanalizować w kontekście nabycia prawa do emerytury wymogi stażowe. Ogólny okres emerytalny. Minimum 30 lat konkretnie okresów składkowych. Tu chodzi wyłącznie o okresy składkowe. Nie zaliczamy więc do ogólnego stażu emerytalnego okresów nieskładkowych, np. zwolnień lekarskich, prac w gospodarstwie rolnym, które akurat są okresem uzupełniającym, a nie składkowym, gwoli ścisłości, ale też okresów nauki w szkole wyższej czy w studium nauczycielskim. Tego do stażu do emerytury, mówię o stażu ogólnym, o stażu emerytalnym, do wcześniejszej emerytury, do wcześniejszej oczywiście zaznaczam, nie wliczamy. Drugi wymóg to minimum 20 lat pracy przy tablicy. I teraz sobie to przeanalizujmy. Chodzi o faktyczne wykonywanie pracy na stanowisku nauczyciela, wychowawcy lub innego pracownika pedagogicznego w jednostce oświaty w wymiarze co najmniej połowy tygodniowego obowiązkowego wymiaru godzin zajęć, z czego okres ten musi rozpoczynać się przed 99 rokiem. Minimum jeden dzień tego okresu musi przypadać przed 99 rokiem. Jeżeli nauczyciel spełnia te wszystkie przesłanki, to spełnia drugi wymóg stażowy. Pamiętajcie Państwo, że do tego okresu nie będziemy wliczali nieobecności, choć oczywiście wliczymy urlop wypoczynkowy, który zawsze jest wliczany do różnego rodzaju stażów, mimo że jest nieobecnością, ale choćby urlop zdrowotny już do tego 20-letniego okresu pracy przy tablicy wliczony nie będzie. Kolejne wymogi dotyczą, kolejny wymóg dotyczy dawnej, wcześniejszej emerytury. Ten wymóg raczej wszyscy Państwo macie spełniony. Chodzi o to, że osoba, która ubiega się o wcześniejszą emeryturę, czy może inaczej, osoba, w przypadku której oceniamy, czy nabyła ona prawo do wcześniejszej emerytury, tej nowej wcześniejszej emerytury, nie może mieć prawa do dawnej wcześniejszej emerytury. Nie wchodząc w szczegóły, zdecydowana większość osób, a wydaje się, że już wszystkie osoby, które nabyły prawo do dawnej wcześniejszej emerytury, już w szkołach nie pracuje. Także raczej tym się Państwo przejmować nie musicie. I drodzy Państwo, to są przesłanki nabycia prawa do emerytury. Osoby, które te przesłanki spełniają, te, które wymieniłem, i które spełniają je już od 1 września 2024, w obecnym stanie prawnym już nie mogą skorzystać z urlopu dla poratowania zdrowia. Ale mamy jeszcze dwie przesłanki przejścia na emeryturę. Chodzi o to, że wysokość wcześniejszej emerytury nie może być niższa niż ustawowa minimalna. Wysokość ustawowej minimalnej emerytury jest określana przez ZUS. Raczej to nauczycielom, drodzy Państwo, nie grozi niespełnienie tego warunku. Niemniej jednak, żeby dopełnić staranności, wytłumaczę, o co chodzi. Generalnie jest tak, że jeżeli wysokość emerytury jest niższa niż ustawowa minimalna, to ZUS wyrównuje wysokość emerytury do kwoty minimalnej. W przypadku wcześniejszej emerytury jest inaczej. Ustawodawca zakłada, że jeżeli wykalkulowana przez ZUS wysokość emerytury będzie niższa niż ustawowa minimalna, to po prostu odmówi przyznania tej wcześniejszej emerytury. I ostatni wymóg, też wymóg przejścia na emeryturę, nie brany pod uwagę w kontekście urlopu zdrowotnego oczywiście, to rozwiązanie stosunku pracy. Rozwiązanie stosunku pracy przez nauczyciela, czyli na przykład za dokonanym przez niego wypowiedzeniem czy na jego wniosek, albo za porozumieniem stron zawartym z jego inicjatywy, ale też rozwiązanie stosunku pracy z powodu braku możliwości dalszego zatrudnienia w pełnym wymiarze zajęć, czyli popularny artykuł 20, ewentualnie wygaśnięcie stosunku pracy w związku ze stanem nieczynnym. To jest ostatni wymóg, który trzeba spełnić, żeby przejść na wcześniejszą emeryturę. Dobrze, drodzy Państwo, i to wszystko, jeżeli chodzi o warunki nabycia prawa, no i też dodatkowe warunki przejścia na wcześniejszą emeryturę. Dziękuję bardzo.